W tym miejscu można się czuć dobrze, można pozostać sobą, można w sobie odkryć kogoś drugiego, nowego, można obudzić w sobie pasję.
Tajemnica tego miejsca polega na tym, że ci, którzy tu przychodzą i ci, którzy tu wykładają, wchodzą przynajmniej według mojej koncepcji w pewien rodzaj dialogu. My się cały czas stajemy.
To miejsce kojarzy mi się bardzo ciepło. Panowała i nadal panuje fajna atmosfera, a przede wszystkim był to czas bardzo owocny. Ja jako studentka mogłam się skupić tylko i wyłącznie na sztuce, na poszukiwaniu. Miałam czas na błędy, na poprawki.
To, co jest dla mnie najważniejsze, to to, żeby klimat, w którym wiedza ma być przekazywana i sposoby jej przekazywania były trafne. Czyli przede wszystkim człowiek jest dla mnie najważniejszy, a metody próbuję dopasować do osobowości ucznia, studenta, odbiorcy, tak, żeby nie czuł się osaczony, postawiony przed murem.
Taka też jest tradycja kształcenia artystycznego. Ona jest w dużym stopniu oparta o taki bardzo dobry, bezpośredni, no ciepły kontakt studenta, prawda, z pedagogiem. To nie jest tutaj taki kontakt, prawda, ex cathedra, no bo w pracowni artystycznej tak się nie da. Prawda? Trzeba podejść indywidualnie do studenta. Niekiedy trzeba mu coś szepnąć na ucho, niekiedy go trzeba po plecach poklepać.
Ja myślę, że pedagogika ma w sobie to, żeby budować te talenty jakby wspólnie na pewnym etapie szkolnictwa. Raczej właśnie, tak jak mówię, wyłapywanie tych dobrych cech niż takich złych i poprzez taką pozytywną korektę budowanie świadomości albo studenta, albo ucznia. Ale ważna jest jakby atmosfera taka pracy i jakby wzajemne napędzanie się studentów.
Tu uczy się i kształci się w dziedzinie tak zwanych sztuk czystych. To oczywiście jest i malarstwo, jest i rysunek, jest i rzeźba, jest i fotografia klasyczna, i grafika i tak dalej. Więc jest również tutaj możliwość kształcenia takich umiejętności bardziej przynależnych do tak zwanych sztuk stosowanych.
Dla mnie nieważny jest sprzęt. Ważna jest umiejętność patrzenia. I to chciałabym przekazać, tego chciałabym nauczyć, czyli umiejętności patrzenia wnikliwego, przeżywania, radości przeżywania, odkrywania obrazów światłem malowanych, a jednocześnie też chciałabym pokazać, że światło natury jest ponad wszystkie inne, wyjątkowo głębokie, wyjątkowo pełne i odkrywa wiele tajemnic.
Czego mamy tutaj nauczyć? Przede wszystkim warsztatu i kreatywności. Sztuka nie jest poszukiwaniem, tylko sztuka jest odkrywaniem Ale czego? Prawdziwego piękna, które jest. Na tym polega w ogóle sztuka, na tym też polega pewien proces edukacji, żeby też student mógł wchodzić w pewne rzeczy, ale kiedy on to zobaczy? Pierwsza rzecz to jest umiejętność. Musi nabrać pewnej wprawy.
Można się dowiedzieć, prawda, jak tam zlutować witraż, jak zrobić odlew, jak wykonać, nie wiem, pozłotę, jak przygotować laserunek i tak dalej, i tak dalej. Ale potem niezbędne jest to, żeby też to wszystko wypróbować, pogłębić, prawda, i jeszcze w takiej pracy własnej, osobistej, ale tu muszę z całą pewnością powiedzieć, że przez te 3 lata, przez czas trwania tutaj specjalności, tą niezbędną wiedzę i te niezbędne umiejętności, które mogą być potem kontynuowane, tutaj są zdobywane.
Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Raciborzu. Rozwijaj z nami swoje pasje, zdobądź zawód.